Prawie 6 tysięcy uczniów rozpoczęło naukę w dwóch lubońskich gimnazjach i czterech podstawówkach. Dzieci mają zapewniony najwyższy poziom nauczania i szeroki wybór zajęć ponadprogramowych.
Lubońska oświata to szereg zajęć pozalekcyjnych, to sukcesy w olimpiadach szkolnych, to bardzo dobre wyniki w egzaminach końcowych, zarówno w gimnazjach, jak i w szkołach podstawowych. Jedna z lubońskich szkół podstawowych jest w gronie najlepszych szkół powiatu, a praktycznie wszystkie są ponad średnią powiatową.
Szkoła podstawowa nr 2 od ponad roku szczyci się nowym boiskiem. Kolejnym powodem do dumy jest nowocześnie wyposażona sala do nauki języków obcych. Dwójka zaangażowała się w kilka projektów.
Bierzemy udział w programach ogólnopolskich. Są to takie programy jak Szkoła bez przemocy czy kontynuacja programu Szkoła z klasą. Nasza szkoła już ten tytuł uzyskała. Kontynuujemy działalność w ramach programu regionalnego Jutropera. W tym roku nasi uczniowie będą mieli przybliżony świat baletu. Teraz oczekujemy gości z zaprzyjaźnionej szkoły z Austrii. Oni również będą brali udział razem z naszymi uczniami w projekcie Wiele regionów, jedna Polska.
Na dużo więcej niż przewidują programy szkolne mogą liczyć uczniowie gimnazjum nr 1. Szkoła od wielu lat współpracuje z Uniwersytetem imienia Adama Mickiewicza.
Współpraca z Uniwersytetem Adama Mickiewicza, z Wydziałem Informatyki i Matematyki. Wspólnie organizujemy konkurs wojewódzki, w którym uczestniczy co roku około 140-150 młodych matematyków z całej Wielkopolski. Współpracujemy też z Instytutem Pamięci Narodowej. Robimy wspólnie konkurs wojewódzki, przygotowujemy wystawy. To są wystawy bardzo profesjonalne, których sami po prostu nie bylibyśmy w stanie zrobić. Przyciągają dużo młodzieży, tam odbywają się lekcje historii na żywo. Bo wiadomo, że obraz zawsze daje więcej niż samo słowo. Mimo że mamy w szkole dobry sprzęt, mamy tablice interaktywne, dużo rzutników, to taka wystawa to jest bezpośredni kontakt z historią.
Wakacje nie były dla szkół zmarnowanym czasem. W większości placówek trwały remonty i prace adaptacyjne. Miasto wydało na nie prawie 300 tysięcy złotych. Najwięcej zmieniło się w szkole podstawowej nr 4.
Z zaplanowanych, tych, które planowaliśmy przed wakacjami, to remont dachu na 17 tysięcy. Niezbędne, bo co 2 lata musi być cały dach remontowany, konserwowany, także to jest 17 tysięcy. Natomiast niezbędne to było malowanie sal trzech i cały remont sali gimnastycznej z zapleczem. Z ciepłą wodą, która musiała być doprowadzona także do toalety chłopców, razem 50 tysięcy.
Największa inwestycja w lubońskiej oświacie jest dopiero na etapie planowania. To rozbudowa szkoły podstawowej nr 1.
W tej chwili mamy 572 uczniów.
10 sal lekcyjnych. Po rozbudowie będziemy mieli jeszcze raz tyle, w związku z tym zmianowość szkoły ulegnie zmianie, poprawie. Szkoła będzie pracować na jedną zmianę. Cieszymy się z tego bardzo, że władze chcą nam rozbudować szkołę.
Koncepcja rozbudowy szkoły podstawowej numer 1 wygląda w ten sposób, że ma być połączony budynek, ten stary, historyczny, stuletni budynek szkoły z salą gimnastyczną, takim łącznikiem. W tym łączniku mają się znaleźć dodatkowo 8 izb lekcyjnych. To jest bardzo istotne z uwagi tutaj na gęstość zaludnienia na tym obszarze i na popularność tej szkoły. Ta szkoła ma tutaj bardzo dobrą renomę i zależy nam na tym właśnie, żeby w tym miejscu tą szkołę rozbudowywać. Nie szukamy nowej jak gdyby lokalizacji.
Jeszcze w tym roku szkolnym miasto rozpocznie termomodernizację szkół. Luboń dostał na ten cel prawie 1,5 miliona złotych z funduszy europejskich.